Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że po raz kolejny mogę uczestniczyć w tych uroczystościach, po raz kolejny reprezentować pana marszałka Adama Struzika na dzisiejszym uroczystości. Pozwolicie, że odczytam list, który pan marszałek skierował do wszystkich uczestników, a list jest adresowany na ręce organizatorów. Szanowny Panie Burmistrzu, Szanowny Panie Prezesie, Szanowny Panie Komendancie, dowódco II Mazowieckiego Pułku Saperów, Szanowna Pani Dyrektor. Wybuch wojny w 1939 roku oznaczał trudny czas dla żołnierzy Wojska Polskiego oraz funkcjonariuszy Policji Państwowej bohatersko broniących Mazowsza i Warszawy, czy walczących w twierdzy Modlin i wielu innych miejscach Polski. We wspomnieniach wielu polskich rodzin z tamtego okresu dominuje smutek i zaduma związany ze śmiercią bliskich, o których losie nie wiedziano przez lata. Honorowany dziś zasadzeniem dębu pamięci bohater to porucznik rezerwy saper Zbigniew Stanisław Kieracnowski, uwięziony w Starobielsku, a zamordowany w Charkowie. A czynem szlachetnym jest uczczenie każdego oficera Wojska Polskiego czy funkcjonariusza Policji Państwowej zamordowanego przez NKWD w 1940 roku. Nowodworskie Dęby Pamięci należą do najpiękniejszych sposobów upamiętnienia ponad 22 tysięcy ofiar zbrodni katyńskiej należących do elity polskiej inteligencji, którzy po kampanii wrześniowej zostali internowani w kilku sowieckich obozach. Obok licznej rzeszy działaczy lokalnych działania te kontynuują rodziny katyńskie, społecznicy i historycy, którzy przez wiele lat pracowali nad ustaleniem losów oraz zachowaniem wiedzy o ofiarach dla następnych pokoleń. Szczególną rolę wśród nich odgrywają oficerowie rezerwy i kapłani, zwłaszcza kapelani katyńscy z Rody Najadów Polowego Wojska Polskiego. Jesteście Państwo kustoszami pamięci tych, którym zabroniono i którym zbrodniczo odebrano życie, dlatego pragnę gorąco podziękować za jej ochronę. To godny sposób oddania hołdu za poświęcenie życia dla ojczyzny. To także solidna podstawa budowy społeczeństwa świadomego swojej historii i odpowiedzialnego za wspólną przyszłość. Cześć pamięci ofiar zbrodni katyńskiej.
Wyrazami szacunku marszałek województwa Adam Struzik. Dziękuję bardzo.